Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w trzecim odcinku Uncharted'a i zaczynamy trzeci rozdział o nazwie Borneo. Od razu dziękuję wam za wszystkie łapeczki w górę, za udostępniania na fejsie, to wiele dla mnie znaczy, bo dzięki wam mój kanał się rozwija i przy okazji zapraszam was na mojego Snapchata mrvertez oraz na Instagram vertezalk, jest wszystko w opisie, także lajkujcie, obserwujcie, będzie naprawdę mega.
Okej, ustawiłam ładunki wokół całego obozu.
Dobra, grę dałem trochę głośniej niż to było ostatnio.
Wy musicie je tylko uzbroić.
Możecie mi napisać, czy już jest lepiej, czy jeszcze bardziej dać głośniej tą grę.
Pierwszy powinien być tuż przed wami.
Dobra, jesteśmy w jakichś zaroślach. Nie wiem, co mnie tutaj czeka, ale zaraz zobaczymy. O, widzę minę jakąś. Czy coś. Trochę nie chcę w nią wchodzić. Sali, wypowiesz się na ten temat? Co to jest? Bo nie chcę, żeby mnie to wysadziło. A to bardzo nieładnie wygląda. Sali, ty zareagujesz na to? Czy tak niezbyt? Dobra, spróbuję YOLO.
Tu jest.
O, dobra.
Zostawiłam wam też detonator.
Chciałem przebiec, żeby mnie wysadziła tutaj cutscenka.
Dobra. Pierwszy gotowy. Nie dotykaj przycisku.
Sponio.
Ten?
Tak, tego nie dotykaj, nie dotykaj. Będzie lepiej. <laughs> Okej.
Kiedy ustawicie już wszystkie ładunki, wciśnij detonator i obserwuj pokaz.
Dobra.
Nawet nie zauważą, czym to stali.
Tylko uważaj, Lazarewicz porozstawiał wszędzie w okolicy swoich ludzi.
Sponio, będziemy uważać. Tak sobie myślę, gdzie może ktoś mi wyskoczyć. Czy coś? Ale póki co jest spokojnie,
Uwaga na patrole.
także lecimy dalej. Już nam każe uważać.
Pocę się jak dziwka w kościele.
Przyprowadziłeś dziwkę do kościoła?
Czemu nie?
<laughs> Dobra, Sali, dobry tekst. Dobry tekst.
Uważaj.
Lecę tam.
Z przodu.
Nie dajcie się zobaczyć!
Zdejmijmy ich.
Aha.
Po cichu.
Jakaś propozycja? Dobra, jeden sobie idzie do nas tutaj. Będzie tu stał, tak? A drugi? A to jest Sali. Dobra. Spoko, ja już mam na nich taktykę.
Powiedziałem cicho, Nate. To przeciwieństwo słowa głośno.
To trochę nie tak wyszło, jak chciałem, ale okej. Kurczę, jakie ja mam przyzwyczajenia czasem do innych gier, że w Tomb Raiderze już bym gościa z tyłu wziął, a tutaj wyszło trochę inaczej. No nic, damy radę i tak, także luzik, nie ma co się przejmować.
Wow.
Musiało boleć.
Dobra, hedzik poleciał. Tutaj ktoś tam jeszcze jest. Kto? Nie. Tutaj jesteś. Hedzik? Gdzie do mnie strzelasz? No. Także... Wow. Trochę się pośpieszyłem. To jesteś? No. No padaj wreszcie, dziękuję. Spadł, poleciał i go nie ma. Jakaś podpowiedź?
Chyba da się przeskoczyć.
Dobra.
Dobra, trzymaj się, dziadku.
Damy radę, przeskoczymy.
Zobaczę, może znajdę inne wejście.
Bez lipy. <laughs> Myślałem, że coś gorszego nas czeka tutaj. A to po prostu. Dobra, tutaj amunicję mamy pełną, tak? O proszę. Spychamy kamień i Sali do nas bija. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Przecież klikam. Ciach.
Uwaga!
No, wbijaj się.
Świetnie! Dzięki, mały.
Ponio. Może tutaj sobie pójdziemy?
Tędy.
Nate, powinieneś już zbliżać się do pierwszego stanowiska.
A właśnie.
Dawno powinni już wrócić.
Cholera, zobaczyli nas!
Zdejmij ich szybko.
No nie dziwię się, że nas zobaczyli, skoro kurde...
Nie mogą zaalarmować obozu.
Ja tu idę sobie na spokojnie, a tu gościu mi wyskakuje. Ale luzik, widzę, że mu kałach zdropił. Dawaj w kolano je. No, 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 no. No, dzięki, dzięki za heada, Sali. Uj, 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 uj. Masz. Masz w kamizelkę, umieraj od strzału w kamizelkę. Dobra, kolega nam się tutaj kampi. Aj, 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 nie zdążyłem. Dawaj, kampaj się. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Jakby to na ciebie zadziałać, co? Po prostu. To coś mi dasz tutaj? Nie? Gdzie twoja broń, stary? Gdzie zgubiłeś broń? Ty mi dałeś. O, jest. To mi się podoba. Ale swoją drogą, skoro mowa o kałachu, to tutaj też jeden jakiś poleciał. No. Także amunicji mamy już sporo. To da się podnieść? Nie, tak dziwnie wyglądało. Dobra, amunicji mamy sporo. Będziemy mogli teraz strzelać z automatu. Oh yeah. Tu jeszcze pistolecik jest, ale mamy go na full. Dobra. Bijamy się dalej.
Powinniście być już niedaleko pierwszego obozu.
Gdzie za info?
Wstawiłam tam jeszcze 4 ładunki, ale będziecie Musieli oczyścić teren, zanim je uzbroicie.
Jak ty to zrobiłaś? Jak, ale dosłownie, jak ona podstawiła te ładunki? A jak nie zaprogramowała, czy coś? Nie rozumiem. <laughs>
Kiedy się wreszcie podda? Lazarewicz podda?
Ojoj.
Pamiętaj, o kim mówisz. Oto obóz. Jesteś gotów?
Jestem gotów.
Lepiej, żeby Lazarewicz nie słyszał, jak tak mówisz.
Czekam, bo tamten gościu coś idzie i może być niebezpieczny. Dobra, powoli, powoli, powoli. Właśnie tak chciałem tamtego gościa załatwić pierwszego, nie? Ale wyszło jak zawsze. Aha. Nadchodzi nam tutaj kolega jeden. Trzeba będzie się nim zająć. Ha! Nara. Daj trochę ammo. No dobra, czyli na dobrą sprawę zostaje tutaj jeden i tutaj ten drugi. Plus milion osób tam gdzieś pewnie stoi. Jakbym miał tłumik, to bym spróbował tamtego zdjąć, ale nie mam. No to co? Robimy burzę, rozumiem?
Ktoś tu jest!
Śmiesznie padł tamten koleś. A tamten już ma na nas fokusa. Oj, oberwałem. Jak to się mogło stać, co? No jeszcze, jeszcze, dawaj. Dawaj, człowiek. No wychyl się. Super. Super, super, duper, padłeś. Proszę tą broń. Wow. Tak jak mówiłem, milion osób będzie. Co? Myślałem, że mu heada walnę za pierwszym. Nie wyszło. Okej. Póki co nie muszę się nimi za bardzo przejmować, dlatego nie strzelałem z tego. Z kałaszka. Tylko zdejmuję ich na bieżąco, jak widać. Tu mamy rewolwer, tak? Ile rewolwer ma, tak jak myślałem? 6 naboi. Za mało. No chodźcie, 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 chodźcie. No chodźcie, chodźcie. Co ty miałeś za ubiór, co? Hehehehe. Fuck. Dobra, żyjemy. No nic, w takim razie, skoro mam dużo amunicji, to sobie ich pozabijamy. Ktoś jeszcze? Tam mamy jakiegoś ochotnika.
Jak się napadzie źle celuje. Tragedia. Super. Padłeś. <clears throat> To teraz pozbieramy drop. No i nam się zwróciło.
Dobra, znajdźmy ładunki i uzbrojmy.
Okej, ładuneczki mamy poszukać. Tak. Easy. Dobra, tutaj mam wszystko na full. No to mamy pierwszy ładunek zielony. Plantujemy.
Wciąż musimy uzbroić 3 ładunki.
Tutaj jest drugi. Cyk, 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 cyk. Proszę bardzo. <laughs>
Zostały jeszcze tylko 2.
Spoko, widzę na ekranie sali. I mamy jeden. Dawaj go. No. Tyk, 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 tyk.
Jeszcze jeden i spadamy.
Dobra, stary. Się rozumie. Pytanie tylko, czy on jest wcześniej. A, tak, tutaj jest. Dobra. Kątem kamery zobaczyłem. Świetnie. Tyk, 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 tyk.
Dobra, to już koniec.
Mamy to.
Złóżmy wizytę Lazarewiczowi.
<laughs> Luźno, czyli rozumiem, że cały czas do przodu lecimy. Hopa. No to skoro do przodu, to szukamy. Gdzie możemy dalej pójść? Tutaj stanowczo nie można, a tutaj też nie. A Sali nam tutaj podpowiada. A, jest drabinka, dobra.
Sam nie sięgnę, chodź, podsadzę cię.
Wskakuj.
Dobra.
No chodź, ślicznotko, wskakuj. Świetny masz tyłek, Sally.
Dzięki.
Jasne.
Co jasne? Czemu powiedziałeś jasne?
O, niezłe tsunami, skoro rzuciło okręty tak daleko w ląd.
Aha, czyli to jest tak jakby gniazdo snajperskie. Rozumiem. Czyli nic tu po nas. No nie powiedziałbym, czy tu jest tak pusto. Znając tą grę, ale... Ale tak, jest tutaj pusto. Co jest dziwne. Co, odwiedzamy namiot? Czy coś? Nie? <laughs> Samochodzik tak. Coś tutaj trzeba zrobić. Trzeba odpalić jakiś skrypt gry. Tylko nie do końca wiem, za co się zabrać. Pewnie zaraz podpowiedź mi wyskoczy. Zrób to, zrób to, albo pójdź tędy. O, tędy sobie pójdź, bo nie zauważyłeś tego wcześniej. Nie wiem dlaczego nawet.
Cholera, pompa się znów zepsuła.
Masakra.
Cholerstwo ciągle się psuje. Dobra, naprawmy ją i spadaj.
Patrz, nie są uzbrojeni.
O, nie za dużo ich, na co czekamy? Damy im radę.
No nie wiem, Sally, może...
O właśnie tak.
Intruz!
Okej, to bijemy się. Jak oni nie mają broni, to i my nie mamy broni. Gdzie ty jesteś? Człeń, dawaj, dawaj, dawaj. Ja cię tutaj pobiję. Sponio. Czy jak ktoś mnie złapie, trójkącik. Właśnie tak. I odbijamy wtedy gościa, który sobie ginie.
Może mi pomożesz, co?
Ale w czym ci to pomaga? Już wszystkich praktycznie zarąbałeś.
Leci następny!
Sally!
<laughs> Leci następny. <laughs> Ej no, człeniu. Proszę się mnie nie pruć tu, co?
Dość tej frywolności, mały, chodź. Robota czeka.
Dzięki.
Co znaczy frywolność?
Czyli co, wracam do tamtego namiotu?
Założysz się, że dojdziemy po nitce do kłębka?
Zawsze idziesz za pończochą.
Nie.
Zupełnie jak w Montrealu, co?
Ja tu mówię parkour.
Nigdy mi tego nie zapomnisz, prawda?
Ja. Dobra, mamy kolejny samochodzik. A nie, wróciliśmy. Okej. Sorry, Sally. Sorry, myślałem, że stoisz w jednym miejscu. To ciekawe. Ja chcę to sprawdzić. Oj. Ale ja to dalej chcę sprawdzić. <laughs> Skoro już się tam podczepiłem. No. Dlaczego to mnie doprowadzi? <clears throat> Czekajcie, bo mam problem. Właśnie taki. Świetnie. Czy tu możemy sobie przejść? Wow. Czemu ty spadłeś? Tutaj, tak? A tutaj jest coś ciekawego, że mnie to zaprowadziło? Na skarb. Dobra. Czyli przyszliśmy tutaj tylko po skarb, tak jak myślałem. Gorzej jakby tu nic nie było. <laughs> Nie, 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 nie. Stop. Już się tego nie łapiemy. Ja po prostu chciałem sobie skoczyć, żeby poszło szybciej. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? No? Oprócz dżungli, co? O, rozdział 4, wykopaliska. No dobra. W takim razie, jak już mówiłem, że po rozdziale sobie porobimy. Ten odcinek nie był za krótki, nie był za długi, także spoko miejsce na zakończenie. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym rozdziale już niedługo. I tak pewnie widzieliście, że wczoraj nie było odcinka, mówiłem, że będą codziennie. Otóż muszę ponagrywać sobie na zapas trochę odcinków właśnie na wyjazd. Pewien, ale to w miarę krótki, także bez lipy to nagram.
I po prostu jak coś mam też innego nagrane, co chciałem wstawić, to po prostu będę to wstawiał tak pojedynczo, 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 żeby po prostu, żebyście nie zostali bez odcinków przez jakiś czas po prostu. Dobra, także powiedziałem wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki za łapki w górę, dzięki za udostępnienia na fejsie, dzięki za wszystkie komentarze. Ja czytam komentarze, także pamiętajcie, się na początku pytałem o dźwięk właśnie w odcinku, to możecie też coś tam o odcinku napisać. No, to co? Dzięki za oglądanie, na razie i cześć, hej hej!